I cześć, witam serdecznie wszystkich na moim kanale. Jestem w Polsce, także wyruszam pokazać Wam miejsca, w których zaczynałem swoją wędkarską przygodę. Obecnie znajduję się w moim rodzinnym mieście Łomża, ale wybieram się do Czarnobyla i dalej. No i witajcie. Jestem z powrotem, a znajduję się nad moją rzeką, na której uczyłem się łowić i moje początki wędkarstwa. Także jestem w tak zwanym Czarnobylu, co niektórzy wiedzą, o co chodzi. Od razu co jak co pozdrowienia. I zobaczcie, bardzo piękne miejsca. Bardzo piękne miejsca. Co niektórzy łezkę uronią. Ładnie rzeka szumi. Podejdziemy bliżej. Zobaczcie, tak zwany bystrz. No i co? Tu też się łowiło na spinning, co niektórzy sobie używali jakichś niedozwolonych metod, ale naprawdę bardzo piękne miejsca. Za mną, jak widzicie, przepiękne widoki. To nie to, co u nas w Ameryce. Bardziej mi się tu podoba. No trochę mi się tęskni za tą rzeką, ale myślę, że jeszcze niedługo i człowiek wróci z powrotem na swoje śmieci. Także zobaczcie. Tu jakaś siatka w wodzie, ktoś coś połowił. Piękna, naprawdę piękna rzeka. Piękna rzeka. Nic no, ja będę kończył. Jadę jeszcze wam pokażę jedno miejsce, gdzie również łowiłem ryby. I co? A na samym końcu podjedziemy już w Łomży nad rzeką, gdzie zaczynałem w ogóle swoje wędkarstwo. Także trzymajcie się i do zobaczenia za chwilę. No i jesteśmy z powrotem. Kolejne miejsce, z którym mam bardzo dużo wspomnień, a wędkarskich wypraw za mało lata. Zobaczcie. W dalszym ciągu rzeka Narew. Tu jakieś uklejki się pławią. Naprawdę nałowiłem się tutaj bardzo dużo ryb. Jest zakole. Pójdziemy, zobaczymy, pokażę wam, gdzie się łowiło sumy, węgorze i nie tylko.
Aż się łezka kręci, uwierzcie, aż się łezka kręci, jak wspominam te miejsca. O! Zobaczcie, jakie tutaj ten, tak boleń pewnie pogonił. U nas się mówi na to rapa. Prawda, wspomnienia. O, i tu jest plaża, na której żeśmy pływali. Pływaliśmy. No i co? O, jaki piasek. I tu żeśmy czaili się na suma. Nie powiem, parę sumów żeśmy dużych złowili. Tam po drugiej stronie takie burty, jak widzicie. Żeśmy z nich skakali, bo jest tu bardzo głęboko. W sumie to już tutaj nawet z brzega parę kroków i jest bardzo głęboko. I tam jeszcze, tam może będzie widać, stoi takie krzesełko. Tam było fajne miejsce na płocie krąpie. Tam jest kolejny zakręt. Akurat ta rzeka charakteryzuje się, że bardzo dużo zakrętów ma. I co? Za zakrętem też się łowiło, też był taki mniejszy trochę bystrz, jak widzieliśmy przed chwilą. I też duże klenie były. Jazia się złowiło. Naprawdę, aż łezka się kręci, żeby wrócić znowu z gruntówką, z rosóweczką na noc. Ognisko. Nie będziemy już tam szli dalej, no bo bez sensu. Bo już tam to trzeba było naginać jakieś 20 minut. Tam jest dalej takie starorzecze połączone z rzeką. Na wiosnę krąpie, duże płocie grochowe, wzdręgi. Później jak trochę woda opadła po wylewach, to się używało takiej przynęty kłódka, się mówiło, kłódka rzeczna. Taki robak, który mieszkał w kokoniku i on przeważnie miał dwa patyki między sobą, tak se posklejał, tak oto. Była najlepsza przynęta. Także popatrzcie. Spokojna rzeka Narew. O jejku kochany, wspomnienia, naprawdę, wspomnienia, aż się łezka kręci. Naprawdę. No cóż, może kiedyś jeszcze wrócę do tych miejsc, a myślę, że na pewno wrócę połowić sobie. I co? Jedziemy dalej. Także za niedługo widzimy się w miejscu, gdzie zaczynałem swoją wędkarską przygodę, czyli już rzeka Narew w mieście Łomża. Także do zobaczenia i widzimy się za chwilę. No i jestem już w Łomży. Jak widzicie za mną rzeka Narew. Powiem wam, że bardzo dużo się pozmieniało.
Także trochę rzucę wam światło, jak to wygląda u mnie. Także zobaczcie. Narew. Tu były przepiękne miejsca, gdzie wędkowałem. Tutaj taka droga szła prosto ode mnie z domu w tą stronę i tak zwane były okienka. Tu było pierwsze okienko bardzo łowne, drugie okienko było bardzo dobre. W tamtą stronę się idzie na plażę. Też było parę fajnych miejsc, co na burtach się łowiło, ale tu fajnie się łowiło, bo cisza, spokój, krzaki. Wycięli wszystko, tam zrobili port Łomża, niby łódki wodują, niby się, jakiś bar jest, jakieś lody. Wiecie, jak to teraz wygląda, naprawdę tutaj uczyłem się wędkować. Tu te trzciny, co są, no to kiedyś były trochę mniejsze, lilie wodne, takie rzeczy. Teraz to takie porosło, jakieś chluby, nie wiadomo co. Myślę, że dalej ryba tu siedzi w tych krzakach. I dalej jestem przekonany, że wrócę tutaj ze spinningiem, okonki. Bardzo duże sandacze tu były, z tego co pamiętam, ale jeszcze nie miałem takiej wiedzy na temat wędkowania. Także teraz jak wrócę, to już mam więcej pojęcia. Tam po drugiej stronie, jak widzicie, jest takie zejście świętej pamięci. Wujek Kazik zawsze tam wędkował. Duże krąpie, płocie grochowe, leszcze łowił, a ja z drugiej strony <laughs> jak zwykle płoteczki, krąpiczki jakieś małe. Jak się coś większego trafiło, to było zajebiście naprawdę. Także przejechaliście ze mną kawałek drogi, widzieliście moje początki. Także film nie o rybach, bardziej takie wspomnienia, będąc w Polsce. A co powiem? Tak jak mówiłem, jadę z Patrykiem na ryby, na staw, także tu będzie już film o rybach. Dzięki, że byliście. Do następnego, hej!